Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj niedzielę, ósmy chyba, tak? Luty. Wszedłem sobie do pracy. Sara pojechała z córką na ferie. No ja sobie plac ośnieżyłem dzisiaj. Trochę popadało, ze cztery centy leży, może pięć. Ale cały czas pruszy. I mówię, lepiej dzisiaj i jutro po trochu niż raz, a grubo, bo później wszystko będę przepychał. A tak to widlaczkiem, widlaczkiem sobie ośnieżyłem. Pojechali, to teraz człowiek ma trochę wolnego. Będę mógł poleżeć do góry <clears throat> brzuchem, odpocząć sobie i po się wyspać. A ja mam dla was odcinek z pompą olejową. Nie patrzcie na samochód brudny, ale na razie go nie myję. Może w tym tygodniu bym wyskoczył, jakby temperatura była tak około minus dwa i by wszystko chodziło, to bym sobie samochód umył i schował wtedy. Ale błoto znowu zaczyna, opowiadają, więc nie wiem, co z tym robić. I powiem tak, waham się, co tu zrobić. Ale będzie trzeba go umyć z tej soli chociaż i ten. Ale zapowiadają znowu. Ale w weekend będę, bo powiem wam szczerze, że tutaj w Chełmży mają myjnie. Są cztery czy pięć myjni jest, nie mówię, że nie. Ale powiem wam, że powiem wam, że, że w Rypinie jest fajna myjnia. Nie dość, że nie musisz mieć gotówki, bo w Chełmży takiej nie ma. By, bynajmniej ja się nie spotkałem, żebyś mógł zapłacić kartą albo blikiem. Coś takiego jest. I powiem wam szczerze, yy, nie kombinują z ciśnieniem. Tak jak powiedzmy myję za dwadzieścia złotych, to jest około dwudziestu minut, to po dwudziestu minutach ręka boli, bo jest tak duże ciśnienie. Więc są myjnie i myjnie. Albo minuta to nie jest minuta. Za dwie dychy, powiem wam szczerze, mogę umyć furę i jeszcze mi zostają ze dwie trzy minuty na takie już pieszczenie go. Ale to mniejsza o większość. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku znowu chcę wam pokazać pompę olejową od C trzysta sześćdziesiąt. A dlaczego? Już wam mówię. Na którejś grupie facebookowej jakiś pacjent wstawił filmik, że Pompy Hylmet to dziadostwo, bo po ośmiuset motogodzinach dostała luzu. I wstawił ten filmik, tylko filmik jest zrobiony pod publiczkę. Filmik jest zrobiony po to, żeby zrobić dramę i komuś chyba antyreklamę. Dlaczego? To nie chodzi o to, że ja teraz będę Hylmet zachwalał, tylko chcę to, co było powiedziane w filmie, obalić. A dlaczego? Ponieważ klient pokazał, i to tak ze zbliżeniem w tym miejscu, że pompa tu, o widzicie, tu ma luz. I teraz to jest nowa pompa. To jest pompa akurat wzmocniona, to nie ma na to wpływu. Wzmocniona, czyli o większej wydajności. Jeżeli jest silnik padaka, albo już zaczyna gubić, to pompa z większą wydajnością spowoduje to, że to ciśnienie powinno wzrosnąć, szczególnie w tych niższych partiach obrotów silnika. I teraz tak, tu mamy koło, które pracuje. I widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać, a ja wam pokażę. O. O. Widzicie? Pracuje, tak? Ta dolna ośka też się przesuwa. Ja już to pokazywałem chyba, a może i nie. O. I teraz tak. To nie jest żadna wada fabryczna, jeżeli chodzi o wykonanie. Jest to zrobione po to, że tutaj mamy ząb skośny i żeby nam podczas pracy nie dopychało koła i, nie i zębatki w środku, żeby nie nacierała na tą tylną część, tą płytę i nie wycierała, to każde dodanie gazu, ujęcie gazu, żeby było luzem na osi. I teraz niech nikt nie będzie mądrzejszy od producenta, bo producentem jest Hylmet w tym przypadku i to oni sobie wymyślili, że tak ma być. Jeżeli ktoś uważa, że tak nie ma być, to zapraszam do produkcji i samemu rozwinąć produkcję pomp i robić tak, jak wy uważacie. Myślę, że Hylmet nie jest firmą, która jest od pół roku na rynku. Różne są opinie na temat tych pomp. Ja nimi handluję i teraz, żeby nie było to jakaś reklama tego. Ja nie mam z tym problemu. Już powiedziałem kilka razy w swoich filmach, że z hydrotorem się przejechałem. Dokładnie chodzi o M F A dwieście pięćdziesiąt pięć. Koło tu zrobiło się gładkie. Tutaj gładziutkie. Zębów nie było, a koło pośrednie nie było ruszone. I klient zrobił kapitalny remont silnika i remont kapitalny musiał robić jeszcze raz, ponieważ opiłki poszły w układ, tak? Więc tak to, moi drodzy, wyglądało. Więc ja dla Was to rozbiorę. Pompa z większą wydajnością i teraz powiem ogólnie, śmieszą mnie przypadki, gdzie podkładają klienci podkładkę pod zawleczkę, zwiększając ciśnienie i nagle w silniku wzrasta ciśnienie. Eee, w tym momencie ciśnienie tu jest ustawione na cztery przecinek jeden atmosfery i tyle w układzie powinno być. Zawór powinien się otwierać na cztery przecinek jeden. Ktoś powie tak, ktoś powie nie, ale tak, moi drodzy, na cztery przecinek jeden powinien się otworzyć zawór. Podkładając pod, podkładkę pod zawleczkę, zwiększ-, mm, zwiększacie ciśnienie, ale nie wiadomo o ile. Podkładka powoduje to, że zawór otwiera się ciut później. Jeżeli chodzi o pompy olejowe, to zawory działają troszeczkę inaczej niż zawory w układach hydraulicznych, ponieważ w układzie hydraulicznym zawór działa tylko w momencie przeciążenia, a tutaj zawór praktycznie, jeżeli układ jest sprawny i wszystko działa, to zawór otwarty będzie cały czas. Im większa wydajność pompy, im większe obroty silnika, tym zawór będzie się otwierał, ponieważ nie przepchnie przez panewki, nie przepchnie przez wałek rozrządu wszystkiego oleju, gdzieś go musi yy, upuścić, więc zawór jest otwarty cały czas. I teraz zwiększając tutaj, podkładając podkładkę, zwiększacie ciśnienie, czyli opóźniacie punkt otwarcia. Wydajność tej pompy automatycznie wzrasta, nie ma siły, powiedzmy, otworzyć tego zaworu i dlatego pcha go przez silnik, przez kanały w bloku silnika. Automatycznie tak, wzrasta ciśnienie, ale wzrasta, ponieważ nie może przepchnąć tu, więc przepycha tam. Czyli najprawdopodobniej gdzieś podczas remontu został popełniony błąd Albo coś było niezrobione, czyli wałek rozrządu, szklanki, yy, klawiatury. Różne są przypadki, gdzie zaczyna gubić ciśnienie, albo były złe panewki dobrane. I teraz tak, wracając do tego tematu, że klient tu po ośmiuset godzinach stwierdził luz. To jest nowa pompa, ona ma luz. I tamta pompa nie miała większego. Tylko film jest tak zrobiony, że tu, zobaczcie, ja będę ruszał tu, a w środku tryby się nie ruszają, ponieważ luz jest tu na wpuście, na zębatce. I teraz zobaczcie. Ja pompę sobie wcześniej przygotowałem. Wykręcę ją. Pompa tutaj jest złożona na klej, więc ja sobie to oczyszczę i na klej też za chwilę tą pompę złożę. O, już sobie rozebrałem, ale poszło. Dobra, moment. O, to jest tylna pokrywka. Ten trzpień niech tam siedzi. I zobaczcie. Górna ośka jest tylko nacięta. Nie ma klina, ponieważ te koło napędzane jest z tego koła. O, poczekajcie. Dolne koło jest napędzane z górnego, tak? Górne napędza, więc ta ośka ma tylko zegera, który powoduje to, żeby się nie przesuwało. I proszę bardzo. Pyk. O, zaraz, bo zaraz źle złożę. O, w ten sposób. Teraz ktoś powie, o nie. Jest luz międzyzębny i teraz wam powiem tak. Olej wpływa tu kanałem, tu kanałem. Kręcąc się pompa zabiera olej tu, tu i tu go wyciska, tworząc ciśnienie.
Tu zasysa, tu wypycha. I pompa nie tu przez zęby, tylko zęby zaciągają olej tutaj po ściance, czyli tu każde, między zębami jest olej i olej tutaj zostaje wyciśnięty i robi się ciśnienie. Więc tu trzeba sobie odpowiedzieć, po co, na co i dlaczego, po co to robicie, jeżeli chodzi właśnie o te podkładki i o te luzy. Ja tutaj wam chcę wszystko pokazać, dlatego sobie przyniosłem szczypcyki. I teraz zobaczcie. To widać idealnie. Komentując, widzicie? Tu nie ma luzu, jeżeli chodzi o zębatki. O. I teraz ja to sobie wyjmę. Koło z jednej strony jest podtoczone na zegiera, żeby tutaj ładnie trzymał. I druga. O. Więc teraz sobie zdejmiemy zegera. O, panowie i panie. Włosów nie ma. Włosów nie ma. Jeszcze jakiś katar zaraz się przyplątał. O. Jest. Jest zegarek zdjęty. I teraz bawimy się z... I teraz zobaczcie. Oś... Już mam luz. Bardzo duży. Postaram się wyciągnąć zębatkę. Zębatka jest na wpuście.
Wpuścik czwóreczka i mamy ośkę. O, wpust mi wpadł do środka. Zaraz sobie to zbadamy. Widać ślady po obróbce. Płyta jest ładnie splanowana, więc tu jest ok. No i zobaczcie, wyjmujemy pompę, znaczy pompę, koło pompy olejowej razem z trycką. Tutaj luzu nie ma. Tutaj wpuścik na boki luzu nie ma, ale wpuścik wchodzi luźno. O. Mogło, uważam, że to być ciaśniej spasowane. I teraz o. Tutaj w puście są delikatne też yy, luzy. Więc jeżeli ktoś nie chce tego luzu mieć, to może rozebrać i dopasować nowy wpust, albo go delikatnie sklepać. Ale skoro producent tak wymyślił, to tak musi być. Inaczej tego nie zrobimy. Więc ja to wkładam. I teraz tak, a mamy raz, dwa, trzy, cztery tulejki. Więc jeżeli mamy pompy olejowe na tulejkach, to automatycznie ośka ma delikatny luz, bo musi mieć, minimalnie, jest wyczuwalny, to raz. Dwa, tulejka może być nacięta, ale nie musi. I pomiędzy ścianą a zębatką będzie delikatny luz, ponieważ olej musi przepływać z podciśnieniem i smarować nam to ułożyskowanie. Dobra, ja to zaraz to sobie poskładam. Patrzymy, czy to jest wszystko ok, żeby nie było opiłków, żeby nie było paprochów.
Chociaż powiem szczerze, ja nie będę się nad tym, jak to mówią, spuszczał. A przyjdzie ktoś, kto będzie to montował i narobi gorszego syfu niż ja, więc pewnych rzeczy może lepiej po prostu nie przeżywać. O, zobaczcie, tu już kawałek paproszka, tu paproszek, ale zaraz i zegierek sobie złożymy. Ktoś zaraz powie, czemu nie porównuję tego z pompą olejową zwykłą, czym, czym jest różnica. Tu jest w szerokości różnica, ząb jest średnicowo jest to samo, ale długościowo jest już inaczej, więc jak ktoś chce kupić pompę wzmocnioną, no to już będzie wiedział, że jest ta różnica. I widzicie? I luz taki jaki był, taki jest. I to nie jest wina o zębatki. Tak producent sobie to, moi drodzy, przewidział i tak ma być. Więc teraz wszyscy za chwilę, że luz międzyzębny jest za duży. Moi drodzy, teraz to jest wszystko zimne. Ja tu na hali mam dziesięć stopni, więc stal się kurczy. Dwa, później podczas pracy się nagrzewa, więc się rozszerza, więc ten luz międzyzębny teraz to sobie możemy posprawdzać i wszystkie te opinie, że a, o, i tak źle, i tak, i tak, bo to jest źle, możecie sobie włożyć między książki. I teraz zobaczcie. O, pyk, pyk, pyk. Pracuje niezależnie. I powiem wam, że nawet fajnie, bo wałek tam jest smarowany, ośka i wałek to raz. I dwa, jak złapię tu, to będzie chodził tam. Więc nie jest to głupie rozwiązanie. I tak jak powiedziałem, tu olej ze smoka jest zasilany i po zewnętrznej tu będzie wypychany. Jak ktoś nie zna budowy pompy, to pro, proponuję się z tym zapoznać. Dobra, teraz śrubki sobie załapiemy. Później to sobie już wyczyścimy. Klejem pociśniemy do gwintów i O, to tylko tak, żeby wyglądało. Klejem pociśniemy, skręcimy, dokręcimy. Tutaj nie ma co się yy, popsuć podczas. I pompa, powiem wam szczerze, nawet tak, o, momentalnie się zatrzymuje, nie? Fajnie pracuje. Nie powiem, że nie, bo pracuje jak dla mnie ok. Nie mam porównać z hydrotorem, nie będę kombinował. Myślę, że jest, moi drodzy, wszystko ok. Jak już ktoś ten odcinek ogląda, a nie ogląda wcześniejszych, to pompę od C trzysta sześćdziesiąt można założyć do C czterdzieści jedenaście. Ten otwór trzeba zaślepić. Pach, zaślepiamy go. Ten. Wykręcamy tu zawór i tu wkręcamy złączkę, bo zawór jest na filtrach. To tutaj ten zawór wyrzucamy. Ewentualnie tą złączkę kupujemy i zawór yy, wkręcamy w złączkę. Ewentualnie można kupić zawór od Zetora, jest dłuższy i też będzie chodzić. Więc to jest, moi drodzy, temat rzeka. Ale do ogarnięcia. Do ogarnięcia. Więc myślę, że wszystkim wam wytłumaczyłem, dlaczego tak jest. I podobno tak ma być. A jeszcze nie spotkałem się z, z kimś, komu ten klin by ścięło. Zapraszam do subskrypcji. Dzięki za oglądanie. Hej, cześć.